Mówiłem wam już, że kocham jesień, prawda? Jak wyjdziesz z jednej grypy, to wpadniesz w drugą, a jak wyjdziesz z drugiej grupy, tfu, grypy, to wpadniesz na przykład w zapalenie spojówek. Kocham jesień, jak cholera. Ale to wszystko ma e, dobre strony. We wszystkim trzeba szukać dobrej strony, a dobra strona polega na tym, że skoro masz nagle tyle czasu, no to możesz na przykład coś fajnego zobaczyć i coś niezwykłego przeczytać. I tak jest właśnie dzisiaj. Dzień dobry, Jarek Rabenda. A te dwie doskonałe rzeczy, które wam dzisiaj proponuję, to zimowa opowieść, zestaw opowiadań Jaume Cabre'a, no jeden z najgenialniejszych, jeśli nie najgenialniejszy film gangsterski w historii, czyli Człowiek z blizną z Alem Pacino, Michelle Pfeiffer i całą plejadą genialnych aktorów. No to dzisiaj wyjątkowo najpierw od książki. Tym razem na książkę składa się czternaście opowiadań z epilogiem. Opowiadania, zatem każde oddzielne. A jednak nie, nie u Cabre'a. U Cabre'a się przenikają. Osoby z jednych opowiadań wracają gdzieś nagle w innym opowiadaniu. Wątki jakby są uzupełniane w innych opowiadaniach, chociaż one są na zupełnie inny temat. A jeśli chodzi o fabułę, no to jest tak jak u Cabre'a zawsze, nieprawdopodobnie, niesamowicie i totalnie zaskakująco. Mamy tu więc tytułowe opowiadanie o pewnym mężczyźnie, który żegna swoją żonę na cmentarzu i wyraża jej jakąś taką największą, najpiękniej, wspaniale sformułowaną wdzięczność za to wspólne życie, za tę ich piękną miłość, bo oni mieli fantastyczne małżeństwo. Musi odebrać jeszcze wcześniej jakieś badania istotne, dzięki którym dowie się, że to ich szczęście było skażone nieprawdopodobnym kłamstwem. Co wtedy? Jak będzie wyglądało takie pożegnanie? I co się stanie z tym facetem? E, nic wam nie powiem więcej, ale to wbija w fotel, warto poczytać. Mamy tu więc inne opowiadanie. Dwoje młodych muzyków przeżywa niezwykle namiętny romans, który to romans kobieta postanawia przerwać gdzieś pod koniec czwartego tygodnia, bo oznajmia swojemu partnerowi, oboje szalenie zakochani, że właśnie musi już jechać, bo za dwa tygodnie ma ślub. Swój, własny. <laughs> Jak ten młody kochanek to przyjmie? Jak on to przeżyje? I co się stanie, kiedy spotkają się po dwudziestu pięciu latach? Oczywiście wam nie powiem, a figę musicie sprawdzić sami. Mamy tu wreszcie kilka opowiadań stricte kryminalnych, o na przykład o takim pewnym szlifierzu diamentów, a tak naprawdę o cwaniaczku, złodzieju, chytrusie, który pomyślał, że swoim sprytem załatwi starego, dobrodusznego, uczciwego jubilera, że go oszuka, okradnie i tak dalej.
Co się stanie, kiedy wreszcie sięgnie łapą po te diamenty? Oczywiście, że wam nie powiem. No i mamy wreszcie pojedynek zawodowców, gdy jeden płatny morderca właśnie ściga drugiego płatnego mordercę, o czym ten pierwszy rzecz jasna nie wie. Ale ten drugi i ten pierwszy nie wiedzą, że za nim jedzie <laughs> trzeci fachowiec, który ma za zadanie sprzątnąć tych dwóch właśnie. Cicho, nie skrzyp. Taka opowieść z gatunku gangsterki i szpiegostwa. A do tego jeszcze kilka pomniejszych wątków, na przykład wybitny pianista, który gra najważniejszy koncert w swoim życiu i którego prześladuje siedzący w pierwszym rzędzie Franz Schubert. Czemu by Franz Schubert nie miał siedzieć sobie w pierwszym rzędzie? Co w tym takiego niezwykłego? No może to, że on od stu pięćdziesięciu lat nie żyje. Jest tu na przykład kilka takich wątków, gdzie ocenia się muzykę Bacha, Sibeliusa albo Barbera, z którymi nawet taki amator skończony jak ja nie może się pogodzić. Dlaczego? No wiadomo, że to są prowokacje. Cabre bawi się z nami, prowokuje po to, żeby nas, yy, przepraszam za wyrażenie, inteligencję uśpioną trochę tego świata wreszcie uaktywnić, zdenerwować, żebyśmy zaczęli wreszcie żyć, reagować na to, co się na tym świecie dzieje. A, nie pokazałem. No to już pokazuję. Chyba zmieniłem tytuł w początkowej fazie tej opowieści. Podróż zimowa Jaume Cabre. Podróż zimowa. Fajna rzecz. A jeżeli chodzi o film, no to zgodnie z zapowiedzią z początku polecam wam dzisiaj dzieło Briana De Palmy, czyli jednego z geniuszy opowiadania kina gangsterskiego. Film nazywa się Scarface, w polskim tłumaczeniu Człowiek z blizną. Człowiek z blizną to historia kariery pewnego drobnego rzezimieszka i o równie szybkim jego upadku. Film, który doczekał się u bardzo wielu odbiorców na całym świecie statusu kina kultowego. Garść historii na początek. Fidel Castro, który zarządzał komunistyczną Kubą przez kilkadziesiąt lat, kiedyś wpadł na genialny pomysł. Skoro Amerykanie tak chętnie przyjmują uchodźców z naszego kraju, to dajmy im więcej. Zapakował na statki dwadzieścia pięć tysięcy największych kryminalistów, bandytów, gwałcicieli, no najpodlejszy sort, i wysłał do Ameryki jako uchodźców. Zanim administracja amerykańska zorientowała się, co się właściwie dzieje, to ci wszyscy ludzie już byli na terenie Stanów Zjednoczonych. A wśród nich, i tu wracamy do filmu, Tony Montana. Drobny bandyta, który nie zamierza bynajmniej zmywać garów w jakimś podrzędnym barze do końca życia. Ma wielkie poczucie własnej wartości i wie, że jeżeli gdziekolwiek na świecie mógłby spełnić te swoje marzenia, no to wyłącznie w Stanach Zjednoczonych.
On wie, że potrzeba dwóch rzeczy: zapału, wytrwałości i pewnej dozy bezwzględności, i to wystarczy, żeby rzucić sobie świat do stóp. Zatrudnia się szybko u lokalnego bonza mafii, niejakiego Franka Lopeza, ale on nie zamierza być podwładnym jakiegoś innego bossa, on sam chce być bossem, więc szybko planuje i wykonuje plan. Mianowicie pozbawia Lopeza jego wpływów, jego terenów, no i jego pięknej, młodej żony. Tu jedyna w swoim rodzaju rola Michelle Pfeiffer, takiej nie widzieliście nigdy i później już chyba nigdy zobaczyć nie można było, więc tym bardziej warto. Wkrótce nasz bohater ma wszystko, czego chciał. Ma władzę, ma pieniądze, ma gigantyczną posiadłość, w której siedzi zamknięty cały czas i strzeże go setki ochroniarzy z ciężką bronią. Do tego dziesiątki kamer wszędzie, bo on ciągle ma wrażenie, że ktoś czyha na jego życie, a stąd do obłędu to już taki mały krok. A jeśli dodamy do tego, że mm, zaczyna przeginać z kokainą, którą sam przecież sprzedaje, no to już właściwie wiadomo, w jaką stronę on zdąża. No a wkrótce ta jego bezczelność i przekonanie o własnej bezkarności i o tym, że jest największy na świecie, spowoduje, że przegapi jeden moment, w którym narazi się ludziom znacznie potężniejszym od niego, bo są tacy. Co ciekawe, Tony Montana nie jest dobrym człowiekiem. To jest bezwzględny gangster, to jest zimny morderca. A nie do wiary kibicujemy mu właściwie od pierwszych minut tego filmu. Jak to możliwe, spytacie? No jest to możliwe, jeśli do głównej roli zatrudni się geniusza. Grający tę rolę Al Pacino nawet nie próbuje usprawiedliwić swojego bohatera. Ale jest w nim jakiś taki głęboki rys nieszczęścia, wynikający pośrednio ze środowiska, z jakiego wypłynął, jako jeszcze młody chłopak. Tego, w jak bezwzględny sposób kieruje nas wychowanie, na które nie mieliśmy wpływu, środowisko, z którego wyszliśmy, jak bardzo to wszystko, co niesiemy w swojej przeszłości, potrafi być niszczące i determinujące dla całego dalszego życia i jego wyborów. Czapki z głów przed geniuszem Ala Pacino. Niektórzy twierdzą, że to jego absolutnie szczytowe osiągnięcie ta rola. No on jest, powiecie, genialny jak zawsze. No tak, ale tutaj jeszcze do tego jest rozdarty I przegrany właściwie od początku. Dla wielu ludzi, a moja skromna osoba się do nich zalicza, ten film jest, jeżeli nie najgenialniejszym, to mieści się na podium w trójce z sagą o Ojcu Chrzestnym, no i z jednym z największych epickich dzieł gangsterskich w historii, czyli z dawno temu w Ameryce Sergio Leone. Więc jeśli nie widzieliście, to na pewno nie będziecie żałować, a jeśli widzieliście, to warto sobie przypomnieć. Człowiek z blizną Briana De Palmy. No i Podróż zimowa, Jaume Cabre. Do następnego razu. Pa! Już bez tej chorej, ohydnej o jesieni. Cześć.